Hej ludzie, w kolejnym odcinku z gry MediEvil. Ostatnim razem przeszliśmy senną wioskę, która była, no, nie lada wyzwaniem dla mnie, ponieważ trochę zapomniałem, co jak tam się dzieje, ale zdobyłem puchar i przeszliśmy spokojnie tą planszę. W tej poprzedniej planszy miałem lecieć zdobywać puchary, ale sobie odpuściłem. No i teraz miałem też lecieć do zaklętego lasu, czyli to, no nie chcę się za bardzo lecieć tam. To jest tam e, w lewym górnym rogu, to jest właśnie ta e, miejsce. Mam tam artefakt, ale ja nie chcę za bardzo tam lecieć, chcę polecieć do labiryntu. Będzie animacja, oczywiście te animacje są świetne, ale to widzimy się po animacji. Okej, labirynt. Animacje, jak mówiłem wcześniej, są świetne, mówię wam. Bardzo fajny jest taki wstęp. Taka muzyczka. Powiem, co tu jest. Labirynt. Wow, dobra. Wszedłeś do ogrodu Zaroka, wow. Nic tu nie jest takie, jakim się wydaje. Musisz znaleźć zielonego Jacka, aby móc wyjść z tego labiryntu. Wow. Co my tutaj mamy? Runa chaosu. Wow, wow, wow. Ale mi znienacka wziął. Labirynt Zaroka. Świetnie. Dobra, tu nic nie ma. Ale mnie wziął tam z zaskoczenia koleś. Runa chaosu. No dobra. A, wiedziałem, że coś tu będzie. Gin pedale. Dobra, co to, gdzie tu iść? Tu chyba sobie pójdziemy. Hmm. Czemu mi się wydaje, że to... Ten koleś jest dziwny jakiś.
Greetings, Sir Fortescue. My name is Jack of the Green. I am the master of riddles, and this maze is my domain.
Zielony Jack.
You are free to leave, but only once you've answered four riddles. Puzzles so fiendishly difficult, so perplexingly complex, that no man has ever solved them. Ha ha ha. Now, try my first riddle.
<clears throat> At night they come without being fetched. By day they are lost without being stolen.
Księżyc! To księżyc będzie. Na sto procent księżyc. To żyje? Nie. Nie, na pewno to będzie księżyc. Yy... Dobra. Wow, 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 wow. Szatańskie nasienie, tutaj dwa są aż. Cholery, tutaj tłuką nieźle. One z nienacka wychodzą, to jest bardzo ciężkie do ogarnięcia. Nie wiem, czy nie miecz... O, fucking shit. Nie no, miecz to nic nie zrobi, bo... Muszę puchar zdobyć też tutaj. Ale jednak żałuję, że kiedyś nie używałem tej... O, to runa jest chyba. A nie, to jest złota. Żałuję, że kiedyś nie używałem właśnie tej tarczy. Dobra. Cztery pozostało. Coś tam dzwonek robi. A, takie buty. Mhm. Zamyka czy co? Kurde, nie pamiętam. Aj, Fortescue, otwieraj to gówno. O, się samo zamknęło, już myślałem, że... Wow. Param, frajer. To się nie da otworzyć. Czyli muszę szukać rozwiązania. Hmm, hmm. Hmm, hmm. Zresztą mniej więcej pamiętam, jak to przejść, ale nie zupełnie. To będzie problem. Kurczę, boję się, że nacisnę zaraz ten do, do nagrywania i mi wyłączy program. Muszę to zmienić. Mówiłem w ostatnim odcinku, że zmienię i dalej nie zmieniłem. A później narzekam, że oni w połowie nie mam nagrane. Dobra, trzy jeszcze pozostało. Tam jest runa chaosu. Muzyczka też jest dobra.
Jeszcze dwie gwiazdy. I się powinno chyba otworzyć już. Czy znaczy nie wiem, jak to działa, na czym polegają te gwiazdy, ale... To jest gwiazda, czy mi się zdaje? Ale to jest jakiś ten... Tu już chyba gwiazdy nie będzie. Hmm, hmm, hmm. O, jest gwiazda. No Jezu, te krzewy mnie tak denerwują. No sadzą tego gówna wszędzie i przejść się nie da. Dobra. He, jeden pozostało. A jest tu gwiazda. Dobra, wszystkie.
Well done, Sir Knight. But my star riddle was but a trifle. I always like to begin with an easy one.
Hmm.
Return hither. You will not find my next conundrum so simple.
Wow, jestem zaskoczony, panie. Coś trudniejszego powiadasz. Jak ktoś tego nie rozwiązał nigdy, to to gratuluję. Co teraz masz, Jacku?
I live for laughter. I live for the crowd. Without it, I am nothing.
Żyję na tłum, żyję, dlatego jestem niczym. Błazen? Błazen mi się tak? Nie, bez sensu. Hmm, hmm. Żyję do tego, żyję tu, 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 tu. Dobra, muszę zobaczyć tam dalej. Się nie otworzyło coś. Czururururu. Tarcza? O, oh yeah. Jest. Jakiś... Co tu jest? A. No już wiem, jak to wracać.
No kurde, nie mogę trafić z tego młota. Ale dobra, wiem jak to przejść. A z miecza mogę? Bo z miecza będzie mi łatwiej chyba. A, z miecza dam radę. Trzeba tak obrócić. Bo one się nie obracają właśnie. Dobra, tak, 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 tak. A co szmaciarstwo szybko się obraca. A. Na takiej zasadzie działa. Nie, muszę przeczytać, nie pamiętam. Pokaż pajacowi, że jest otoczony przez radosne uśmiechy. Kuźwa, o co tu chodzi? Przykrew nie pamiętam. Nie, nie pamiętam na jakiej zasadzie to działa. Jest, udało się.
All right. Yes, it was a clown. Very clever social.
No wiedziałem, że clown jakiś błazen.
Return in haste, Sir Knight, for I wish to see the despair on your face when you hear my next cryptic puzzler.
Hmm. Interesting. Strzelę z tego miecza faktycznie, może z miecza... No z miecza chyba lepiej jest jednak. Tylko że większy, mniejszy damage zdaje. Mhm, mniejszy, ale chociaż bezpieczną odległość mam. Ale mnie goni ten koleś. W jedną stronę, drugą stronę, już sam się nie może zdecydować. Co za typ. To tutaj? Nie, to tam był, po tamtej stronie. Dobra, Jack, mów następną zagadkę, jeszcze trzy, trzy z czterech.
Face like a tree, skin like the sea, a great beast I be, yet vermin frighten me.
Mm, no, trochę trudniejsza jest. Nie boję się niczego. Ciemność. Nie, ciemność bez sensu. Hmm. Szczur. Dobra, ale może to się zablokowało tam. Aha, bo tu jest już z tym. A, tu się odblokowało, dobra. Wąt pedale. Dobra. Koleś padł. O, wow, wow. Dobra. Runa chaosu. Coś tu jest. Się chyba później otworzy. Mhm, to chyba się później otworzy coś. Okej, pójdziemy teraz otworzyć tam to przejście. To było... To było tu. To szczury trzeba jakoś zapędzić zapewne. A, szczur za mną idzie. Jest. Wow. Jak tu przybyło teraz. Z tego wyłażą. Cholery. No kurde, z grobu wyjść nie mogę. Przypadek? Nie sądzę. Dobra. Chodź tutaj, chodź. No chodź tutaj do jasnej cholery, przywołam ci. Muszę punkty wbijać, procenty.
O, ale słoń zarypisty. O, ale to osą wygląda. To jest puchar, trzeba będzie pamiętać. Sklep. A ja chyba nic nie mogę kupić takiego ciekawego, no. I nie wiem, czy ja to rozwiązałem tą zagadkę, czy nie. Chyba nie. Chyba nie mogę przez tych, no, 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 już powiem, o co chodzi. Idzie ten szczur za mną? Czemu ten szczur nie idzie w ogóle za mną? Muszę powoli. Dobra, tu oczyściłem. Aha, jeszcze tutaj są te szczury. Podłe szczury. Mysz mi chcą zjeść. Jest! Udało się.
Did you spot that laugh?
Haha, słoń się.
I pretended that riddle was hard, but in truth it was obviously an elephant. This time, however, I almost pity you. The answer to my next vexing enigma has eluded the finest minds of a whole generation. Come to me.
Come to me. Ostatnia zagadka. Jackie, Jackie, weź. Gdzie ty do forty, z kim ty się cwaniaczysz? Bardzo fajna plansza. Chyba jedna z takich fajniejszych. Trochę, trochę mniej bijatyki, znaczy bijatyki, jest tyle samo co zawsze.
I tolerate the moon and stars. I can't abide the sun. Banish me with torchlight and you'll see me turn and run.
Wampir. Tylko jedno mi przychodzi na myśl. A, wiem, co to jest już. No nie będę wam zdradzał, to spoiler będzie. To już mi się kojarzy to. Tutaj jest ten koleś. Czy całe ich mnóstwo ich. Nie chcę rozwalać sobie, o jest. No chodź do mnie.
O, ale dostała. Tylko nie ona. Dobra, mam już puchar. Dobra. Idę po puchar. Gdzie taką nagrodę teraz dostaniemy? Zajebistą. Dobra, sala bohaterów już czeka. O, ten odcinek będzie długi, ludzie, już wam mówię. Dobra. Trochę lekarstwa. Okej, mamy. Tam jest jakaś dziura, ja nie chcę dobrze tam wchodzić. No bo tak nie mam wyboru. Wow! Jakie jaskinie. Panie. Hmm, hmm, hmm. Co my tutaj mamy? Różne są te. Jest. I jeszcze jedna na pewno jest po tamtej stronie. O, sam jestem, nie? Powinno być ok. Jest tu jeszcze. Nie wiem, czy coś działo, ale chyba nic nie dało się, kurczę. Wiem, że jakieś są tutaj te, ale... Hmm, hmm, hmm. What's now? Sorry, że tak mówię mało, ale no akurat ta plansza wymaga skupienia trochę. Jest, to są wszystkie te... A, dobra, jest.
Blast you! It took me ages to come up with that darkness one.
Idź do diabła.
Very well. Outrageous as it seems, my vast intellect has been matched by your badly decomposed brain.
<laughs>
Return at once and I shall give you your prize.
Uuu. No widzisz, Jack, no kurczę, no bywa nieraz tak. No ale coś tam próbowałeś zawsze, nie? Odwalcie się ode mnie, nie chcę się z wami walczyć. Już nie muszę. No i Jackie, Jackie. Przez wieki wymyślałeś te zagadki, coś nie wyszło. No jest jak bywa.
You think you're so clever, don't you?
Dobra.
Here you are, Sir Clever Clogs. I grant you free passage through my maze. Find your own way out.
Się wkurzył? Pa, pa, pa. No labirynt jest, wyjście z labiryntu jest tutaj przecież. Bum, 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 bum. No tutaj jest chyba wyjście, co jest? Nie tu? Teraz wyjście będę szukał. Nie wiem, czy to...
You think you're so clever, don't you? Here you are.
Sam znajdź wyjście. A idź pan! W dwójce też tak liście spadają, identycznie jak tu. No szczura jeszcze raz? Nie, wątpię. A, dobra, ja już wiem chyba. Dobra, bo wiem już gdzie. Dobra, już chyba wiem, no. Nie jestem pewien na sto procent, ale chyba wiem. Że mi tej tarczy... A Jezu, nie tutaj polazłem. Kuźwa, nie tutaj polazłem. Nie tutaj, no ale spaliłem. Szkoda mi tarczy było. Nie mam tarczy więcej chyba, nie? No nie mam. Dobra, trudno. Była. I nie ma tarczy. Ja tędy polazłem, wiem, gdzie to wyjście jest. No gdzieś tutaj było. Tam było pozamykane, więc chyba tutaj trzeba iść. No. Wow. Szachy. Nie, niepotrzebnie używałem. Rozwiąż tą ostatnią zagadkę, otworzysz tajne przejście do szpitala. Burmistrz miasta jest tam uwięziony razem z grupą szaleńców. Wow. Jest. Aha, można się poruszyć tylko tak, jak jest ogólnie w szachach. A ja się nie znam na szachach, kuźwa. Jak ten syp się może poruszać?
Dobra. O matko, jak to się... W szkole się zbugował. No nie, no co jest z tym tym jednym? O, jest. No. No nie chce się ruszyć coś. No mordę jeża, jak tu się... No Jezu, muszę tak specjalnie stanąć idealnie, żeby to się ruszyło. No bez sensu. Znaczy ja wiem, jak one się ruszają, ale to było bez sensu. Dobra. Sala bohaterów, poznamy jeszcze tylko sprzęt i kończymy, ludzie. Trochę głupie to było z tymi szachami, że nie mogłem przesunąć. Musiałem dokładnie stać. Co nam powie coś tam?
It's the Hall of
Ech, nic nie mówi nowego. Nowicjusze, ale mój pomnik jeszcze nie pokazany jest. Tutaj coś od nas ten koleś. A mogę na górę już wejść? Jeszcze nie mogę. To też nie mogę, kurczę. Co masz, koleś, dla mnie teraz?
Fortescue, you jawless arrow magnet! What are you doing back here?
Gnę się na strzały.
What? Call me Mister Woden the Mighty! How I pity the people of Gallowmere, that their fate should once again be in the hands of a chump like you!
Eee, wyzywa nas.
Still, I suppose it's not fair to take it out on them. Take my sword, and do try not to stab yourself in the foot.
Yes!
You know, I've always had my doubts about you, Fortescue.
Oh yeah, miecz.
You're just not carved from hero material.
Akceptujesz? No jasne, że akceptuję miecz. Fuck yeah! Du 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 ru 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 pałasz. Ta ta ta. Mm. Pach, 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 pach. Awesome. Dobra, wyjdziemy stąd. Fajny, fajny mieczyk. Chcesz wyjść tak. Fuck yeah. Co nas teraz czeka? Co nas spotka? Wow. Zapisać grę? Tak jest. Zapisuj się. Dobra. Nie, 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 broń Boże. Dobra ludzie, następny etap to będzie szpital psychiatryczny powinno być. Chyba coś tam spolszczenie nie zadziała dokładnie. Następny etap to będzie szpital psychiatryczny, więc dzięki za uwagę i do następnego razu. Hej, trzymajcie się.